Piotr Musiałek, siatkarski portal kropka p l. Tuż po drugim meczu fazy play-out rozmawiamy z trenerem gości, Grzegorzem Słabym. Jak pan trener oceni to spotkanie, praktycznie ten dwumecz, bo chyba w takich kategoriach powinniśmy rozmawiać, już tak na chłodno po meczu?
Ogólnie rzecz biorąc, pierwszy mecz i pierwsze dwa sety w zasadzie jeszcze czegoś takiego nie widziałem, żeby wyciągać z takich wyników, z jakich nam się udało to, to zrobić. Trzeci set w pierwszym meczu, no to już daliśmy się pomylić zespołowi gospodarzy, bo już troszeczkę byli rozbici psychicznie, bo prowadzili dość sporo w tych pierwszych dwóch setach. Natomiast pierwszy set dzisiaj myślę, że no, popełniliśmy zbyt dużo błędów w jednym ustawieniu, z tym pierwszym ustawieniem naszym był problem w tym meczu, więc no, tu mieliśmy małą zacinkę i przez to tego pierwszego seta przegraliśmy. W kolejnych, w kolejnych setach trzymaliśmy się po prostu od samego początku do końca e, założeń, e, które mieliśmy na te dwa mecze. Natomiast też trzeba powiedzieć, że w końcu u nas funkcjonuje przyjęcie zagrywki, które, które szwankowało przez cały, przez cały, przez cały sezon zasadniczy, więc dzięki temu, że mieliśmy dogranie do siatki, w pierwszym meczu Kuba Nowosielski mógł e, grać swobodnie, a w drugim meczu Robert Kiwior, więc bardzo się z tego cieszę, że, że, że jeden i drugi rozgrywający są pod grą.
Do fazy play-out przystępowaliście w, z pozycji outsiderów, natomiast nie pękliście. Był jakiś specjalny trening mentalny przed tymi spotkaniami?
To znaczy, wie pan, e, my wiedzieliśmy już bardzo długo, że będziemy grać w tej fazie play-out. E, zawodnicy oswoili się z myślą, że będziemy walczyć w tej fazie play-out i że to jest e, najważniejsza część naszego sezonu, więc e, nikt z nas nie dopuszczał do siebie, do siebie myśli, że możemy się na boisku położyć w tej fazie. No, to jest decydująca część sezonu i mam nadzieję, że, że będziemy dalej dobrze w niej funkcjonować.
Dotychczas w meczach tych dwóch drużyn zespoły wygrywały na wyjazdach. Nie obawia się pan tych meczów w Tychach?
No dokładnie, wygrywaliśmy my na wyjazdach, oni wygrali u nas, ale oni wygrali u nas dość dawno temu, więc mam nadzieję, że nasza dyspozycja nie ulegnie zmianie i, i że w Tychach będziemy, będziemy się starali zakończyć rywalizację.
Jarek Kowalski, siatkarski portal kropka p l. Po dwumeczu z Tychami ze mną Konrad Mucha. Konrad, widzę, że jesteś smutny, nie bardzo chyba wiesz co powiedzieć, ale jak na gorąco byś skomentował te dwa spotkania?
Na pewno nie takie miało być nastroje po tym weekendzie. Na pewno nikt z nas nie zakładał dwóch porażek, zwłaszcza że, że to w końcu nam brakło tego punktu tej ósemki i to myśmy mogli sobie pluć w brodę, że, że tego punktu w poprzednich meczach nie udało się zdobyć, ale, ale to już jest przeszłość. Te dwa mecze też już jest, przeszło-, to już jest przeszłość. Przegrywamy dwa zero w setach. Mecz nadal trwa, no ale, ale zostaliśmy Pod ścianą w tym momencie. Oczywiście nikt z nas z głowy nie zwiesza i, i jutro przyjdziemy y, wszyscy na trening i, i od nowa będziemy trenować, żeby w sobotę wygrać, wygrać w niedzielę i wrócić do Krakowa na piąty mecz i oczywiście wygrać w tym Krakowie. No smutno, no bo nie może być nic innego. Musimy, musimy przyjąć tę porażkę na klatę i, i działać dalej, no nie poddajemy się na pewno.
A nie wiem, czy jakoś pomaga wam teraz fakt, że ostatnio dobrze wam szło w meczach wyjazdowych z Kęczaninem, z Suwałkami potrafiliście wygrać i to wygrać bardzo przekonująco.
Ja nie wiem, no, na przestrzeni sezonu może się tak wydawać, że gramy lepiej na wyjazdach. Nie wiem, z czego to jest yy, wynikiem. Jeśli tak jest, to mam nadzieję, że i tak będzie tym razem, że, że jednak wrócimy do Krakowa i, i w Krakowie udowodnimy, że też wygrywać potrafimy, no bo w końcu to jest nasza hala i powinien być to nasz atut. Niemniej jednak T K S jest na fali, to T K S prowadzi dwa zero, ale, ale w tym sezonie udowodniliśmy, że potrafimy przegrywać dwa zero i, i mecz wyciągnąć na trzy dwa. I ja głęboko w to wierzę, że nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa.
Ja też w to wierzę i życzę powodzenia w tych meczach w Tychach.